Namaste, Ania z Black and White Yoga blogspot.com. Zapraszam Was na jogę brzucha. Możecie użyć klocka. Do jogi, jeśli nie macie klocka, to możecie użyć grubą książkę. Ja będę pokazywała na klocku, ponieważ tak jest mi wygodniej. Na początku zróbcie sobie mocną rozgrzewkę, zróbcie 5 albo 10 powitań słońca i dopiero potem przejdźcie do tej sekwencji. Wkładamy sobie książkę bądź klocek na płasko między uda. Siadamy na guzach kulszowych, kościach pośladków, wyciągamy pośladki jeszcze troszeczkę na boki. Jeżeli macie wrażliwą kość ogonową, to podłóżcie kocyk albo róg ręcznika pod kość ogonową. Ramiona równolegle do maty, z wdechem mostek w górę. Na wydechu wciągnij brzuch, doklej łopatki do pleców, proste plecy i z wdechem odrywając stopę od maty odchyl się lekko w tył, skieruj łydki równolegle do maty. Wydech, wciągaj brzuch, zaciskaj mięśnie krocza, ściskaj klocek navasana. I wdech. Rośnij mostkiem do przodu, ale barki w dół od uszu, podbródek do mostka. I wydech, wciągaj brzuch, ściskaj klocek, książkę udami. I wdech. Czubek głowy do sufitu, barki w dół od uszu, proste plecy. I wydech. Wciągaj brzuch. Uwaga! Na wdechu zacznij lekko odchylać się w tył, ale cały czas proste plecy, ściskając klocek. Możemy sobie klocek, książkę lekko przesunąć w dół, żeby nam nie przeszkadzała. Dłoń na dłoni. Staraj się wyeliminować kołysanie w biodrach cały czas. Uddiyana Bandha, Mula Bandha. Zaciśnięte. Z wydechem skręt w prawą stronę. Lekka rotacja w talii, biodra nieruchomo, plecy proste. I z wdechem wróć do centrum. Przełóż dłonie. Z wydechem skręt w lewą stronę. Lekka rotacja w talii, biodra nieruchome i z wdechem wróć do centrum. Przełóż dłonie, ściskaj klocek. Wydech, wciągnij brzuch. Rotacja w prawą stronę, biodra nieruchome, bandy pracują, wdech. Wróć do centrum, przełóż dłonie. I wydech, wciągaj brzuch, ściskaj klocek, rotacja w lewą stronę. Biodra nieruchome i z wdechem centrum. Ściskaj klocek. Plecy proste. Przełóż dłonie i wydech, skręt w prawą stronę, rotacja w talii, biodra nieruchome i z wdechem centrum. Ściskaj klocek, przełóż dłonie ostatni raz. Wydech, skręt w nawasanie. Lewa strona, bandy pracują, barki w dół od uszu i wdech centrum. Wyprostuj ramiona, skieruj je równolegle do maty, podciągnij mostek wyżej. Z kolejnym wdechem, ściskając książkę, klocek, unieś ramiona w górę, barki w dół od uszu, nie podciągaj ich w górę.
Podbródek do mostka, poczujcie, że mięśnie między łopatkami pracują. Pracuje środek pleców, ściskamy klocek i wdech. Nawasana, mostek w górę do klocka i wydech. I wdech w pozycji ściskaj klocek. Przywodziciele aktywne i wydech. I jeszcze jeden wdech w pozycji ściskaj klocek. Uwaga, z wydechem stopy na matę. Przekładamy dłonie w tył za plecy, kierujemy palce dłoni w dół do bioder. Uginamy łokcie, stopy na szerokość książki, klocka, bioder. Z kolejnym wdechem unieś miednicę w górę, przesuń sobie stopy lekko do przodu, Purvottanasana, blat stołu. Na wydechu ściśnij klocek, podwiń kość ogonową, doklejaj całe stopy do maty. Z wdechem odpychaj się od dłoni, brzuch wciągnięty, bandy aktywne. I wydech, wciągaj pępek, odpychaj się od całych dłoni, wszystkie 5 palców w każdej dłoni mocno odpycha się od maty. I wdech, miednica w górze, ściskaj klocek. I wydech, wciągaj brzuch, odepchnij się jeszcze raz mocno od dłoni. I z wdechem powolutku, pośladki na matę, wyciągamy książkę, klocek. Zobaczcie, mamy naszą książkę. Tym razem na mocnym brzuchu z wydechem już unosimy sobie nogi w górę. Łopatki do pleców, podbródek do mostka, plecy proste, mocny brzuch. I wdech. Ramiona z książką, klockiem w górze. Opuśćcie barki w dół, trzymamy równowagę. Podbródek do mostka, wydech, wciągaj brzuch. Doklejaj łopatki do pleców. I wdech w pozycji podbródek do mostka. Barki w dół od uszu. I wydech. Doklejaj łopatki do pleców. Uwaga, z naszej nawasany. Jeszcze jeden wdech, bandy pracują zaciśnięte. Teraz na wydechu wciągnij brzuch, opuszczając proste ramiona z książką, z klockiem, rotacja w prawą stronę. Wciągaj brzuch, nie kołysz biodrami. Poczuj skręt w talii. I z wdechem wracasz sobie w górę. Barki w dół od uszu, pełna koncentracja, mocny brzuch. I wydech, skręt w lewo, pracujemy w talii, nawasana cały czas, biodra nieruchomo, powolne ruchy, pełna świadomość, wdech, ramiona w górę, mostek do ud, plecy proste i wydech, wciągasz brzuch, prawa strona, rotacja w talii. I wdech, ramiona w górę, trzymamy pozycję, mocne bandy i wydech, skręt w lewą stronę, biodra nieruchome, rotacja w talii. I wdech, ramiona w górę, barki w dół od uszu. I wydech, skręt w prawą stronę, rotacja w talii, biodra nieruchome. I wdech, ramiona w górę, barki w dół od uszu. I wydech, wciągaj brzuch, lewa strona, rotacja w talii, biodra nieruchome. I wdech góra, powolutku, uwaga, z wydechem włóż książkę, klocek między uda, 10 cm powyżej kolan, ściśnij, odstaw stopy szerzej na macie, przenieś dłonie daleko za plecy, skieruj palce dłoni w dół do bioder Ugnij łokcie i z wdechem unosimy miednicę w górę, ściskamy lekko książkę wewnętrznymi stronami ud. Na wydechu odepchnij się od całych wnętrz dłoni, wszystkie palce stóp na macie, nie odrywaj żadnej części stopy. I wdech, odpychaj się od dłoni, od stóp, lekko ściskaj książkę. I wydech, wciągaj brzuch, Purvottanasana, blat stołu. I jeszcze jeden wdech w pozycji, podwijaj kość ogonową, nie zapadaj się w lędźwiach. I wydech, zejdź pośladkami na matę. Uwaga, ściskając naszą książkę, ramiona równolegle do maty, odchylamy się w tył na prostych plecach i z wdechem prostujemy sobie nogi, napinamy uda, nawasana, wydech, wciągaj brzuch, mostek w górę, barki w dół od uszu i wdech, rotuj uda do wewnątrz. I wydech, wciągaj pępek, pracuj mocnym brzuchem, trzymaj proste plecy. I jeszcze jeden wdech, rotuj uda mocno do wewnątrz. I wydech, weź książkę, wróć do ugiętych kolan, unieś ramiona z książką w górę, barki w dół od uszu. I teraz uwaga, skrzyżuj kostki na wydechu, nie odstawiamy stóp na matę, jedynie książkę, klocek. Pierwszy wariant. Chwyć się za piszczele, zostań w tej pozycji, przyciągając klatkę piersiową do ud. Staraj się trzymać proste plecy, cały czas się przyciągaj. Wciągaj dół brzucha, wciągaj pępek. Jeśli tutaj czujesz się swobodnie, to możesz rozłączyć stopy i spróbować podłożyć sobie, spójrz, zgięcia łokci pod kolana i pod łydki, widzisz? Ale cały czas przyciągaj się pod nimi, wypychając mostek do przodu. Jeżeli złączysz stopy, super. Jeśli uda Ci się skrzyżować kostki, przejdź bardziej do siadu skrzyżnego, do tak skrzyżowanych nóg. Zostań w pozycji i podciągaj się pod łydkami. Nie musisz łączyć dłoni, to jest kolejny wariant dla chętnych, jeżeli możesz je połączyć. Opuszczaj podbródek w dół do mostka, oddalaj barki od uszu. Wciągaj brzuch. I w tej pozycji spójrz, cały czas mamy proste plecy. Nie rób tego. Staraj się podciągać za łydki i wypychać mostek w górę i do przodu. Barki w dół od uszu, brzuch aktywny. Zaciskaj mięśnie krocza i mięśnie dna miednicy. Mula banda bardzo mocno aktywna. Uddiyana banda też. Oddychaj głęboko, swobodnie. Doklejaj łopatki do pleców. Mocny brzuch. Swobodny, płynny oddech. Wdech i wydech. Możesz przejść do kolejnego wariantu. Jeśli czujesz się bardzo swobodnie w pozycji ze skrzyżowanymi kostkami, zmień ich skrzyżowanie na odwrotne.
Zostajemy jeszcze chwilkę. Oddalaj barki od uszu, doklejaj łopatki do pleców. Wciągaj brzuch. Mięśnie dna miednicy zaciśnięte. Zostajemy. Utrzymuj subtelną równowagę. Wzrok skieruj w jeden punkt. Pracuj mięśniami dna miednicy, mięśniami krocza. Mocny pępek. Przyciągaj się pod łydkami. Wypychaj mostek do przodu. Przyciągając się, poczujesz mocniejszą pracę środka pleców. I zrób jeszcze jeden wdech. I uwaga, z wydechem rozplącz nogi, bez odstawiania stóp na matę. Wyjmujemy sobie dłonie i teraz spróbuj skrzyżować kostki i przejść od razu do siadu skrzyżnego. Dłonie przed sercem. Dziękuję Wam bardzo. To była joga brzucha. Zapraszam na następne mini sesje. Zawsze przed taką sesją rozgrzej się i zrób 5 do 10 powitań słońca. Ania z bloga Black and White Yoga, blogspot.com. Namaste.